Cześć, dzisiaj taki vlog, co tam słychać w moim foliaku, no i pierwsze podlanie. Jak widzicie, kaktusy już się budzą do życia, rosną mi nowe ciernie, no pojawiają się też nowe pąki i ten, i ten zaraz następny, ten tutaj. Bardzo się cieszę, że mają pąki, bo jeżeli pamiętacie, kilka kaktusów mi zmarzło zimą i właśnie o te dwa się bałam, ale udało mi się na szczęście je uratować. Jeżeli nie widzieliście tych filmików, to znajdziecie je albo w opisie tego wideo, bądź też w odnośnikach u góry. A przypomnę, że tak, no już kilka tygodni temu zaczęłam im robić pobudkę. A w jaki sposób, to zapraszam do obejrzenia moich tych króciutkich filmików, minutówek. Coraz więcej staram się ich robić, także zapraszam do ich oglądania. W takiej pigułce czasami coś pokazuję, wyjaśniam. I widzicie, że już kilka roślin zaczęło kwitnąć. No jak zawsze pierwsze startowały mamilarie. I będę również postarała się pokazywać poszczególne rośliny, które kwitną, także opowiem nieco o nich. Zatem zapraszam do oglądania tych filmów też. Tutaj na przykład mamy sedum, o których zrobiłam już filmik. Korzystając z okazji, to zapraszam oczywiście do polubienia filmików, które oglądacie, do komentowania, bo to pomaga w rozwoju mojego kanału i oczywiście do subskrypcji. Jeśli naciśniecie dzwoneczek, to Was wtedy powiadomi, kiedy nowe wideo jest dostępne do obejrzenia. I jak tu widać, dużo pąków, dużo, już niektóre kwiaty nawet się otworzyły, także sukulenty już szaleją. No i dobra, czas zacząć podlewać kaktusy. Czyli nie będzie to takie dogłębne podlanie, tak jak to jest już w pełni sezonu, no bo jeszcze one po prostu jakby od nowa się przyzwyczajają do pobierania wody, więc daję im tylko taką mniejszą dawkę, jak tutaj widzicie. I dopiero później zacznę już porządnie je podlewać i przypominam, po każdym podlaniu czekam, aż podłoże przeschnie kompletnie. Także wpierw przez kilka tygodni dostają tylko taką mgiełkę wody. Teraz to pierwsze podlanie połową dawki wody i później już normalne podlewanie. Pa!